W tym filmie zabiorę Was w niezwykłe miejsce. Odwiedzimy laboratorium, w którym w technologii biodruku trzy D tworzona jest pierwsza na świecie bioniczna trzustka. Zapraszam do oglądania i komentowania. Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Na pewno wielu z Was słyszało o przeszczepach trzustki. W tej chwili jest to jedyna metoda, która pozwala na to, co śmiało możemy nazwać wyleczeniem cukrzycy typu pierwszego. Co ciekawe, poza przeszczepianiem całego narządu wykonuje się również przeszczepy samych wysp trzustkowych. Takie zabiegi wykonuje się już od jakiegoś czasu w kilkudziesięciu miejscach na świecie, w tym również w Polsce. Jednak problem z przeszczepami polega na tym, że przede wszystkim taki zabieg jest dość trudny, narządy muszą pochodzić od zmarłych osób, ponadto przejście przeszczepu wiąże się z przyjmowaniem przez pacjenta do końca życia leków obniżających mu odporność, no i poza tym istnieje ryzyko powikłań chirurgicznych. Aby w pewien sposób przeskoczyć te wszystkie przeciwności, powstał innowacyjny pomysł na stworzenie całego narządu od zera, a do produkcji wysp trzustkowych wykorzystać nasze własne, zmodyfikowane komórki macierzyste. I dzisiaj pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Przeniesiemy się bowiem do Warszawy, żeby porozmawiać z pracownikami Fundacji Badań i Rozwoju Nauki o tym, jak to wszystko wygląda. Zacznijmy od tego, jak to się stało, że zespół zajął się akurat cukrzycą.
Ja jestem chirurgiem transplantologiem. Od lat zajmowałem się przeszczepianiem nerek, przeszczepianiem trzustek i przeszczepianiem wysp trzustkowych, czyli leczeniem pacjentów z powikłaną cukrzycą. Na początku tego stulecia wymyśliliśmy razem z kolegami nową metodę leczenia, endoskopowe przeszczepienie wysp trzustkowych, która miała być metodą mniej inwazyjną niż klasyczny zabieg i skuteczniejszą w swoim wymiarze niż klasyczne przeszczepienie wysepek trzustkowych. Do wdrożenia tej technologii oczywiście musieliśmy zgromadzić środki i przeprowadzić całe badanie. I tak naprawdę fundacja powstała na bazie naszego pomysłu po to, żeby zgromadzić środki i móc przeprowadzić badania w tym kierunku. Badania zakończyły się dużym sukcesem w takim sensie, że fundacja zgromadziła środki, my wykonaliśmy badania doświadczalne, opublikowaliśmy to na świecie. To były pierwsze tego typu doświadczenia na świecie z endoskopowym przeszczepianiem wysp trzustkowych. Następnie wdrożyliśmy to do kliniki, wykonaliśmy kilka zabiegów u pacjentów. Obecnie ta technologia jest testowana w kilku ośrodkach amerykańskich i w Kanadzie jako możliwość leczenia ratunkowego dla pewnych pacjentów, którzy nie mogą być kwalifikowani do klasycznego przeszczepienia wysepek trzustkowych.
No niemniej jednak w trakcie naszych badań, w trakcie wdrażania tej technologii zrozumieliśmy, że to nie będzie cudowne rozwiązanie i cudowne leczenie pacjentów z powikłaniami cukrzycy. I tak powstał projekt i pomysł drukowania bionicznej trzustki. Zawiązane zostało konsorcjum i fundacja w naturalny sposób pociągnęła dalej temat, w którym już pracowaliśmy. Zdobyliśmy środki w ramach programu Strateg Med z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. No i teraz razem z naszymi partnerami, czyli Warszawskim Uniwersytetem Medycznym, Politechniką Warszawską, Instytutem Nenckiego, Szpitalem Dzieciątka Jezus i spółką Medispace realizujemy projekt biodrukowania trzy D bionicznej trzustki.
Powiem Wam, że od kiedy usłyszałem o projekcie bionicznej trzustki, zastanawiałem się, czy ten sztuczny organ będzie miał zastępować wszystkie funkcje trzustki, czy tylko tę związaną z wydzielaniem insuliny. Oto jaką dostałem odpowiedź.
Trzustka w naszym organizmie pełni bardzo ważną funkcję, a właściwie dwie funkcje. Funkcję wewnątrzwydzielniczą, jak i zewnątrzwydzielniczą. W całym projekcie bionicznej trzustki skupiamy się przede wszystkim na wyspach trzustkowych i komórkach beta, które produkują w naszym organizmie insulinę. I tak naprawdę nasza bioniczna trzustka będzie przede wszystkim pełniła tą rolę, czyli wydzielania insuliny i będzie rozwiązaniem dla osób z cukrzycą typu pierwszego.
To, jak wiele osób jest zaangażowanych w ten projekt i jak wielu nakładów finansowych wymaga, mówi nam dość jasno, że jest to projekt skomplikowany. A na jakim etapie jest teraz fundacja?
W chwili obecnej w projekcie jesteśmy na etapie badań przedklinicznych. Będziemy sprawdzać naszą technologię. To, co nam się udało już osiągnąć, to udało nam się wydrukować w pełni funkcjonalną bioniczną trzustkę, czyli o takich rozmiarach, która byłaby w stanie wyleczyć człowieka z cukrzycy z odpowiednią ilością wysp trzustkowych, z pełnym układem naczyniowym. Również sprawdziliśmy na bioreaktorze, który również został zbudowany przez nasz zespół naukowy, sprawdziliśmy funkcjonalność tej trzustki, czyli to, że w sytuacji, kiedy podnosimy bądź zmniejszamy poziom glukozy w płynie, który przepływa przez naszą trzustkę, to tak ona reaguje odpowiednio zwiększając bądź zmniejszając produkcję insuliny. To, nad czym teraz pracujemy, to pracujemy nad odpowiednim wyłożeniem układu naczyniowego komórkami śródbłonka, czyli takim wyścieleniem, tak jak występuje to w naturze. Dodatkowo musimy dopracować kwestię wytrzymałości bionicznej trzustki. I tak naprawdę e, mamy nadzieję, że w przeciągu najbliższych kilku miesięcy, e, do połowy tego roku e, te wszystkie próby powinny być zamknięte. Niewątpliwie naszym największym sukcesem jest to, że w ogóle stworzyliśmy biotuszę, wytworzyliśmy bioreaktor i wydrukowaliśmy narząd po raz pierwszy tego typu narząd o tak dużych rozmiarach, który mógłby całkowicie wyleczyć pacjenta z cukrzycy.
Oczywiście po udanej fazie badań przedklinicznych chcielibyśmy, że nasze, żeby nasza bioniczna trzustka została zastosowana klinicznie u pacjentów. I w pierwszej kolejności grupą, o której myślimy, która mogłaby skorzystać z e, tego typu zabiegu, to są pacjenci, którzy w chwili obecnej są kwalifikowani albo do przeszczepienia trzustki, albo do przeszczepienia wysepek trzustkowych. Drugą potencjalną grupą to są pacjenci z przewlekłym zapaleniem trzustki, u których trzeba wykonać usunięcie narządu ze względu na silne dolegliwości bólowe. Te dwie grupy to będą na pewno grupy, które pierwsze mogłyby skorzystać z prób klinicznych. Oczywiście w pierwszej kolejności próby kliniczne zostaną przeprowadzone tutaj u nas w Polsce, ale również prowadzimy rozmowy z różnego rodzaju ośrodkami, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie, które byłyby zainteresowane wdrożeniem tej technologii u siebie na rynku. No i oczywiście wiemy, że każda nowa technologia nie jest za darmo. W, w obecnym świecie nie ma nic za darmo. My mamy wstępnie wyliczone, ile kosztują tego typu zabiegi. Te oczywiście wyliczenia mogą się jeszcze zmienić, bo my, to, to jest tylko w chwili obecnej estymacja, a dopiero podliczenie kosztów klinicznych będzie w stanie rzeczywiście oszacować ten koszt. Niemniej jednak pierwsze próby kliniczne na pewno będą opłacane z pieniędzy grantowych, z projektów naukowych. Natomiast w przypadku dobrego wyniku tych prób klinicznych mamy nadzieję, że płatnicy w odpowiednich krajach, w naszym kraju Narodowy Fundusz Zdrowia, wciągnie tego typu zabieg w swoje portfolio i będzie oferował to odpowiednim pacjentom w ramach swojego ubezpieczenia.
Technologia biodruku trzy D jest już stosowana od jakiegoś czasu przy tworzeniu między innymi fragmentów uszu czy kości. Jednak w przypadku drukowania trzustki sprawa jest nieco inna. Tutaj proces wygląda tak, że specjalna drukarka wyposażona w dwa rodzaje specjalnego biotuszu tworzy struktury zawierające żywe komórki. W przypadku trzustki mamy również do czynienia z drukiem układów naczyniowych, po to, aby bioniczna trzustka po całym procesie dojrzewania w specjalnym bioreaktorze i serii testów funkcjonowała w naszym organizmie jak osobny, samodzielny narząd. A teraz widzicie samą drukarkę trzy D w akcji. Przyznajcie sami, że robi to wrażenie. Sam projekt wygląda niezwykle futurystycznie i mi osobiście bardziej kojarzy się on ze Star Trekiem niż z polską rzeczywistością, jednak wszystko wskazuje na to, że polscy naukowcy są na bardzo dobrej drodze do stworzenia bionicznej trzustki. I no właśnie, I do czego jeszcze?
W tym momencie jesteśmy w fazie badań przedklinicznych, jednak celem naszego projektu jest stworzenie bionicznej trzustki, którą będziemy mogli wszczepić pacjentowi z cukrzycą typu pierwszego, a tym samym umożliwić mu normalne funkcjonowanie w codziennym życiu bez ciągłych pomiarów cukru czy podawania insuliny. Jednak należy pamiętać, że efekt ten możemy osiągnąć dopiero w fazie badań klinicznych, czyli z udziałem pacjentów. Niezależnie jednak od tego, czy uda nam się tych pacjentów całkowicie wyleczyć z cukrzycy typu pierwszego, to należy pamiętać o zdrowym trybie życia, z zachowaniem prawidłowej diety i aktywności fizycznej.
Jeżeli chcecie wspierać fundację w ich działaniach, to na koniec tego filmu pan docent Michał Wszoła wyjaśni Wam, jak możecie to zrobić. A jeżeli chcecie wspierać mój kanał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i subskrybujcie kanał Nie Słodzę, żeby nie przegapić takich materiałów jak ten.
Oczywiście wspierać nas i wspierać cały projekt można w różnoraki sposób, zaczynając od tego, żeby oczywiście obserwować nas w mediach społecznościowych, pokazywać i przekazywać dalej informacje, dzielić się tymi informacjami ze wszystkimi dookoła. Mogą tak samo zgłaszać się do nas wolontariusze, którzy chcieliby wesprzeć nasz projekt, ale jest wiele również innych etapów, w jaki sposób można nas wesprzeć. Pamiętajmy, że jeżeli dojdziemy do fazy klinicznej przeszczepienia, to żeby przeszczepić bioniczną trzustkę, musi powstać do tego specjalne centrum ze specjalnymi cechami, które, które umożliwią nam wykonanie, wydrukowanie w sposób właściwy takiej bionicznej trzustki i przeszczepienia jej pacjentowi. Tak naprawdę w chwili obecnej nigdzie na świecie nie ma takiego centrum, w którym można byłoby tego typu zabieg bezpiecznie wykonać i musi powstać dedykowane pod to Europejskie Centrum Biotechnologii Medycznej, które będzie zajmowało się produkcją tego typu narządów. Zachęcamy wszystkich, po pierwsze, w najbliższym czasie, dwunastego marca, będzie aukcja obrazów, które powstały w trakcie trwania projektu biodrukowania bionicznej trzustki. Są to fantastyczne, kolorowe zdjęcia z mikroskopu świetlnego, mikroskopu konfokalnego, zdjęcia z mikroskopu elektronowego, które pokazują efekty naszej pracy. Przy każdym zdjęciu jest opisane, co widać na tym zdjęciu i z jakiego powodu, w jakim, na jakim etapie prac naukowych było ono wykonywane, więc zachęcamy wszystkich, żeby włączyć się do tej aukcji. Te zdjęcia są naprawdę fantastyczne. Można znaleźć je na stronach fundacji w w w kropka fundacja birn kropka p l. To już będzie dwunastego marca, czyli blisko, ale nie zapominajmy również o tym, że można przekazać jeden procent na Fundację Badań i Rozwoju Nauki. No i oczywiście w każdy inny sposób materialny również można wspierać. A co najważniejsze, trzymajcie za nas kciuki, żeby nam się udało, bo jak wy będziecie z nami, to na pewno nam się wszystko uda.
No sami przyznajcie, że ten projekt jest niesamowity. Ja wiem, że ja się nim strasznie ekscytuję od jakiegoś czasu, ale uważam, że warto. Tym bardziej po tej wizycie w laboratorium. A co wy myślicie i czujecie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów. Cześć!